Witajcie kochani w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj zobaczycie, jak spędzam dzień w stajni Podolin, jakie konie trenuję, co z nimi trenuję, jak mają na imię, jakie są rasy, wszystko, wszystkiego dzisiaj się dowiecie. Taki luźny odcineczek po prostu, e, jak ktoś nie wie, to e, pracuje z ziemi z tymi końmi. E, no i tyle, nie? Niektóre konie mają rok, niektóre trzy, niektóre nawet pięć. Więc jest co robić, mają multum tam koni, e, także was dzisiaj zabieram taki inny odcinek niż zawsze. Mam nadzieję, że wam się tym razem spodoba, bo zasięgi niestety, niestety spadają, więc mam nadzieję, że chociaż ten odcinek wyratuje coś te zasięgi. Na, na, na. Zostawcie łapkę w górę, jak chcecie mi pomóc i subskrypcję na moim kanale, żeby być na bieżąco. Jak wam się spodoba w ogóle ten odcinek, to będę częściej nagrywać w tej stajni i będę wam w ogóle progres z tymi wszystkimi końmi pokazywać. No, więc lecimy, ja już prawie jestem, dojeżdżam, widzimy się na miejscu. Słuchajcie, jestem już tutaj w Podolinie, jest ze mną Ola.
Tak.
Ola dzisiaj pomoże mi też e, nagrywać, jak nie będę miała rąk, to pokażemy wam.
Nie będziesz miała, będziesz, będziesz bez rąk.
Tak, <laughs> bez rąk dzisiaj. Ale z kamerą, patrzę z kamerą, tak. Y, tutaj są klacze, klacze z źrebakami, tak.
Tak, proszę ze źrebakami.
O, sobie jedzą i bułeczka kochana, no moja, no fiordzik kochany, no, no po prostu, jiku!
Ile
Zobaczcie, no. No nie, no po prostu, o tak, przepraszam bardzo.
Trzeba przegonić, trzeba przegonić nie swojego źrebaka.
A, ona do tego. Tak, ona do tego, a to jest latte właśnie. Latte, latte cudownym, bo on jest...
Gana.
A to już mówiłam. O kurde, fajnie, zawsze jak kameruję, to musi wiać. Nic nie słychać.
Musi wiatr, a potem jest
Nie, nie ten. O, tutaj fajna maść silver, co mi się też podoba. Że bardzo jasna grzywa jest. A tutaj taki ciemny. I ma prześliczną latarnię, strzałkę.
strzałkę.
Strzałkę bardziej, latarę.
Strzałkę, bo latarnia to będzie taka.
Ej! Ty smajla, on patrz. Dobry.
No nikt go tego nie uczył.
<laughs> Przed chwilą zrobił.
Wiem.
Ej, dobry, no super. Super konio. O, źrebaki szybko nauczyć, bo zobacz, takie wilki robią, nie? O, o, o. Z tą Melodii też będziemy trenować dzisiaj. Z Melodii będziemy codziennie, codziennie, znaczy no, wtedy kiedy będę, bo Melodii idzie na sprzedaż i musi być zajeżdżona. I ma pięć lat już, tak?
No tak.
pięć lat już ma, to zobaczcie, sporo i dopiero teraz będzie zajeżdżona, także ona będzie miała kondycję pleców na starość bardzo fajną.
Tak.
Eee, no z racji tego, że no w wieku pięciu, sześciu lat, a kto tak tyle czeka, nie?
Ale słuchaj, Wewi, jeszcze będziesz miała takiego konia, to on będzie tylko do sprowadzania właśnie.
No.
Ja o tym, ci, ja o tym, o nim ci chyba mówiłam, to jest jedyny, który się tak nie chce łapać, że on po prostu ucieka i, i po prostu przepycha człowieka i już yy, po prostu yy, przy sprowadzaniu.
Okej. No. Aha.
I to tylko będziesz...
Mhm.
Yy,
Okej, i tylko to, żeby wy...
tak, tylko, tylko to.
Dobra. To zrobimy, zrobimy na spokojnie. Pobawimy się z nim na pastwisku, że tak powiem. Złap mnie. Cudowne są. Laty do mnie idzie, jejciu, dzień dobry. Tak, znowu nie dokończę.
A ty za mną cały czas łazisz z rybaku.
<laughs> To dobrze, bo kurde znowu będzie biegała przy tym, przy mamie. I trochę przeszkadzać będzie. No ale cóż, no właśnie, bo ma źrebaka, no jeszcze nie dodałam. I troszkę ciężej jest, prawda? Ty gdzieś z źrebaczkiem kuchanym. No, ja też cię kocham, tak. Zobaczymy, jak ty dorośniesz, to ty będziesz takim fiordo, fiorgo, fiordo Irish Cobem. Takim będziesz? Latę? No, a jak idzie? No, o, proszę bardzo, ja już mam z nim więź. Ja już ten, <laughs> zabrałam go. O, tu się... Mamy, słuchajcie, zobaczcie, nawet świeżą, wyprostowaną, jak to się mówi w ogóle, zgrabioną. O, ujeżdżalnię. Źrebaczka zostawiliśmy, bo na pierwszy rzut, o, widzicie, widzicie, tam biega, także widzi mamę. Tu jesteśmy, źrebak. Zaraz tam podejdę, żeby go się uspokoił. Bierzemy Melodii, tak jak mówiłam. I tu mamy kolejne stado. I zobaczcie, kto tam leży. Dzień dobry. Cześć wam wszystkim. Plackiem leżą, co tam dwadzieścia stopni, słoneczko wyszło, to czemu mają nie leżeć, nie? No super, dobra. Że sobie popracujemy. I w ogóle <laughs> Melody ponoć pierwszy raz od źrebaka jest oddzielona. I tak reaguje, proszę bardzo. Hit sezonu. O, idziemy do twojego... Oj, jejku! Za to źrebak tak trochę w szoku. Ale na szczęście nie jest sam, spokojnie, zobaczcie, został tam z całym stadem. I ze swoimi kumplami, którzy, o, tam go za kłęb i mówią spokojnie. Spokojnie, koleżanko. Tam prąd jest, słonko. No, musi się trochę przyzwyczaić, co? Ale ty masz piękną jelenią maść. Masakra. W ogóle dajcie znać, który koń wam się tutaj podoba. Ojejku. O, jakie bryki. No dobrze, ty... Halo, młodzież. Spokój tam.
Ale co tam? No patrzcie, patrzcie jak się bawią, patrzcie. O, o! Zaraz będzie dębowanie jakieś. Trójka. O, pięknie, no. Cudownie dębujesz, o, super, tylko tu ogrodzenie jest. A mówiłam, że będzie, o, o, i zabawa. <laughs> Źrebaki są niesamowite, ja mówię, uwielbiam. Uwielbiam pracować z końmi. Tak tu wygląda ta ujeżdżalnia, jakby ktoś nie wiedział, jest trochę mniejsza niż tam, gdzie ja trzymam konie. Ale też jest w miarę duża. Bym chciała u siebie mieć właśnie taką ujeżdżalnię, no ale nie mam gdzie jej zrobić. Tak, a koń się będzie tarzał? No dobrze, koń się będzie tarzał. Pięknie, super koń. Tak. Zobacz, co mam, super. Matko bosko, ona się położyła. Tak. Ja pierdykam. Koniu, ty mnie znasz tylko w sumie jeden raz z tobą trenowałam. I jeszcze źrebak tam lata w szoku, a ta się położyła. Okej. Super koń. Tak, jestem kochana. Super. No i tak. Mamy tutaj te drągi piankowe i one są bardzo fajne, bo co? Bo będziemy przyzwyczajać ją po prostu do ciężaru na grzbiecie. Ogólnie będziemy jej to zakładać na grzbiet, ale na razie oczywiście musimy ją odczulić z ziemi, żeby się tego nie bała. Super. Tak. Moją. Tutaj i to. Super. No to też takie fajne ćwiczenie, bo już ma wyżej ten kolor niebieski.
No.
O, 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 spokojnie. Nie. Tak, dobry koń. Tak, odważny. Proszę. No i chodź, teraz całe przejdziemy. A już niepewna, cofnęłaś. No. Tak jest. O, o, o. Dobra, teraz idziemy. I stop. Tak jest. Dobrze. O, kiteł, a kiteł też. A kiteł jak ma na imię?
Zebra?
Zebra, o. No fajnie. No i podobają mi się takie proste imiona, bo przynajmniej zapamiętał.
Tak, dokładnie, bo takie trudne to... to...
No zebry też, no nie? Teraz spróbujemy, żeby została w tym tunelu. Super. Dobra, teraz zrobimy cofanie bez bacika. Uwaga, ciekawe czy zapamiętała. Ja pierdykam, koń zapamiętał. Dobra, super. Mamy progres, słuchajcie. W dziesięciu minutach. O, ona sama już tutaj, zobacz. Do, do tego lgnie. Uwaga.
Super koń! Przedtem się odsuwała. Nie chciała w ogóle.
Uciekała tak.
Tak. Super. Dobry koń. No mówię, no pozytywne wzmocnienie pięć dziesięć minut dosłownie. I koń się nie boi niczego. Znaczy no, aktualnie tej, tej pianki się nie boi, bo na to odczulamy. I o to chodzi. A, teraz spróbuję.
Ja kiedyś odczulałam Olafka na plandekę, tego kucyka, co nie?
No.
To odczulałam go parę miesięcy, żeby on na nią wszedł.
Super koń. Tak. No i mamy, mamy to. Tylko to się jakoś trochę... A, bo ona jest taka niska.
On jest niziutka. To jest najniższy dżipsiak stąd.
Tak? Aha.
Tak.
Nie wiem. Super koń. Zobacz, bo tu ci trochę zasłania.
Ja pamiętam, jak ja, przy, ja próbowałam skoczyć takiego jednego drą- drążka tego piankowego.
No.
To mi Wiesia, taka jedna hucułka, ta z niebieskim okiem, takim ludzkim, co nie?
No. Mhm.
To mi tak przeskoczyło, jakby nie wiadomo jaką przeszkodę, tak się tego wystraszyła po przeskoku.
No. Okej. Super koń. Teraz spróbuję na zad. Okej, jak odejdzie, to okej. Koniu. Super. Okej. No i powiedzmy, że ma coś tam na tym grzbiecie. Tak. O, teraz się słońce odbija, widzisz? I już koń się bardziej boi. To wszystko jest jakby ważne, nie?
No, no.
Dawaj, Zelek. Super koń.
Proszę bardzo.
Dziękować.
Jeszcze to nagramy, żeby ci nie...
Aha.
Baterii nie...
No, bateria to już lipta, a mamy jeszcze kilka koni, nie? Ile dzisiaj koni?
E, dzisiaj nie wiem nawet.
No, a, nie patrzę. Dobra. Okej. Tak. Zobacz, to wszystko jest ważne, bo potem wiesz, to się będzie chciało siodłać, a ta se idzie, nie?
Mm.
Tak. Tak. Dobry. Teraz pracujemy z Julcią. Julcia jest koniem Oli i ją po prostu też szykujemy do zajeżdżania, nie? By była takim milusińskim koniem.
Tak.
O, o, a ty <laughs> się cofnęła, ty. Dobra, jest. E, tak, uczyliśmy ją tego bardzo, bardzo długo, czyli mianowicie cofania.
O, które teraz robi perfekcyjnie. Po drugiej, trzeciej sesji, nie, po pierwszej sesji tak robiła, nie? Perfekcyjnie. Drugi raz ją wzięliśmy i ona już się cofa, nie?
Po drugiej chyba albo.
I jest takim koniem generalnie, o, co tutaj ją zaciekawi, um, wchodziła w człowieka wcześniej, teraz już nie wchodzi, bo zna, co to jest cofanie właśnie. O, proszę bardzo. Teraz jej pozwalam, żeby przyszła. No, także takie ćwiczenia z nią robimy. Robimy też z nią, co robimy? Ale słuchaj, nara. Robimy też z nią odesłanie na, na koło. Tak jest, dobry koń. Dobry, Julcia. Dalej, dalej. Cześć, małe koło. Okej, widzę. Tak? No.
Ale nie no, Julcia jest mega mądra.
Tak, Julcia jest. Jest, ale ma też swoje zdanie, więc to jest taki charakter konia, że trzeba, trzeba jej jasne sygnały wysyłać. Nie za dużo presji, bo się speszy właśnie. Jak jest za dużo presji, to ona już nie pracuje. O, właśnie, super zad przesunęła. Teraz ją z powrotem wycofamy. Bardzo dobrze. I poproszę, żeby w prawo poszła. Super, Julcia. Ale odejdź ode mnie. Tak jest. Odejdź, odejdź.
No i właśnie to jest to, że ona tak próbuje wchodzić na człowieka.
Tak, tak.
A, ale, ale czasami już.
Ale tu nie ma problemu. Ja jej mówię po prostu, nie koniu, odejdź ode mnie, widzisz?
No.
Nie wchodź we mnie. Ona przemyśli. Podziękujemy za zaangażowanie w zarzut. Łopatkę. Łopatkę koń przesunie. Nie zad, tylko łopatkę. Tak! Dobrze. I to jest ten zwrot na zadzie, przodzie. Ja to normalnie już nie wiem, które to które. Ale chodzi o to, żeby zad stał, a przód się ruszył. No dobra. To było takie trochę pogmatwane, ale ważne, że przodem ruszyła, nie? No i właśnie jak ona jest teraz za blisko, to ja mówię halo koniu. Halo. Najpierw lina. Zobacz, już prawie bez bacika się udało. O, znowu przyszła. To ja jej mówię halo, ale dostajesz smaczka dopiero jak będziesz w odległości ode mnie, którą ja proponuję. Konie też jak są w stadzie, to wysyłają sobie jakby uszami, mową ciała, jaką odległość, na jaką odległość tolerują danego konia, a jakiego nie. No i one w sumie nie ogarniają, co to jest szacunek, bo to ludzie wymyślili, tylko jakby one się tak porozumiewają, więc jak koń wchodzi na nas, to znaczy, że my mu na to pozwalamy, a żeby mu pokazać, że, że nie, nie chcemy, no to wystarczy po prostu mu... Inaczej, no nie mamy uszów, wiesz, to jest gorzej, nie?
No.
To dlatego mamy inne patenty, na przykład nacisk off na halter, pokazanie halo, nie chcę, żebyś chodziła we mnie. Tutaj dziękuję. I to w sumie nie jest nieszanowanie, tylko koń to rozumie jako po prostu w danej sytuacji, nie? Teraz na przykład, o, teraz jej pozwolę, żeby nam nie we-, tutaj bliżej była. Teraz jej pozwoliłam, dlatego tu jest, wiesz. I tak konie też się porozumiewają, nie?
Mhm.
A teraz na przykład już nie chcę, żeby była.
No, no.
I ona bardzo dobrze o tym wie, nie?
No.
Fajnie to jest ćwiczyć właśnie takie. Teraz bierzemy, proszę bardzo, ja biorę teraz to. Idziemy na słońce, żeby było trudniej, bo tam się to odbija. O, patrz, patrz, patrz.
Target.
Run! Run! A nie, nie, jest chętna zbytnio. To są takie konie, które od razu lgną do tego, wiesz? Super koń. I myślę, ona jest taki, zobacz, jakie to charaktery konie mają. I ona się właśnie nawet nie wzdrygnie. A widziałaś, co była, co było z Melodii?
Bez Melodii było gorzej.
Każdy koń, no mówię, inny charakter, totalnie. Inna, inny poziom odwagi jakby, nie?
Szkoda, że nie było nagrane, jak się z nią męczyłyśmy z tą Melodii.
Tak. No.
Ale potem...
O, super. No ta już ma. Ta już przyjęła jeźdźca jako drąga. No, jeszcze zaczęła lizać tego drąga.
No.
O. Nie, no to jest koń po prostu taka odważna jest. Super.
Dobra.
Okej, patrz, idzie, idzie.
Już nie zasłaniam.
Idzie. Patrz, patrz. Koń zajeżdżony, co tam? Jeszcze spróbuję i tak za zadu to. Nie no, patrz. Koń taran, nie.
Nie no, nie ma co... Nie ma co robić.
I z Julcią to...
Czy, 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 czy?
Już siadaj, dawaj no.
Tak, siadam.
Ona już gotowa. Chodź, przejdziemy drogę. Tak. Dawaj, Benek. Ojej.
Nóżki trzeba podnosić, a nie...
No niestety. A.
Przykro mi, że, że tak ciebie męczymy na tych drągach.
Tak. Ale ją...
Zamęczanie konia.
Ale pobawimy się. Patrz, patrz, patrz. Daj, kulka. Co? Co ona będzie? Co ona się będzie wysilać, panie? Dobra, teraz Ola trenuje, tutaj podpowiadam. Zobaczcie, zobaczcie, co, zobaczcie, czy to widzicie? Cudowny koń. Mówię wam, my przez pół godziny pierwszego treningu próbowaliśmy nauczyć ją tego, że ma się cofać, nie? Tylko pamiętaj, najpierw fale liną idą, nie? I potem bacik. Bo chodzi o to, że nawet ona potem bez bacika będzie umiała. O właśnie, widzisz? Że ona już potem nawet bez bacika będzie umiała cofać. Jak ona ładnie idzie, to odangażuj zad, nie?
Dobra, fajnie. Smaczek. O, a teraz ładnie zrobiła. No i teraz możesz spróbować. Najpierw bez bacika, tak, jest ręka. Bat do góry, trzy cztery sekundy. Teraz klepnij. I spokój. I rękę daj na, na, do, o właśnie. Tak jest, idzie kłusem. Jeszcze raz. Najpierw ręka. Tak, super. Widzisz? Ona już nawet nie potrzebuje, bo mówię, z czasem ona nawet nie będzie już na tego bata patrzeć. Będziesz mogła z nią ćwiczyć. O, i teraz na falę stęp, super. Będziesz mogła ją ćwiczyć bez bata, nie? Dlatego liczą się też te pierwsze fazy. Najpierw ręka, potem kółka batem i na koniec, jak ona nie reaguje, to wtedy bacikiem o ziemię stuknąć. I wtedy.
Mm, dobra.
No i super, no. Super koń. Tak, kochany.
Czyli Julcia już
Super. Już kumata.
kumata.
Tak. No, bo tak, kochani widzowie, my pracujemy, pamiętajcie, to nie jest lonża, tylko właśnie tłumaczyłam Oli, że to jest praca z ziemi, nie?
Tak.
Te sygnały. I potem można to ewentualnie na lonżę konia brać i na lonży też takie, wiesz. Bo lonża jest dłuższa, nie?
No.
osiem dziewięć metrów, a nie takie. Więc to jest co innego. No ale dobra.
No to co ma dwa metry.
Super. No, trzy.
No.
Super koń. Dobrze.
Dwa, trzy.
Super konio. Ym, dobra, to co, idziemy do kolejnego, nie?
No,
Tutaj dla fanów Clydesdale rasy, proszę bardzo, Lady mamy. Najwyższą z tego stada, no bo w sumie
a to też purrora rybie oko. W sensie takie.
tak, Hucuło Iriszkow, tak.
Konik.
Nie, konik, tak?
Konik. <laughs>
Konik, dobra, konik na biegunach z rybim okiem.
Konik.
<laughs> Trochę wkurzony.
Tym też będziesz pracować.
A, no to widzicie. A z nimi też będę pracować?
Którymi?
Z tymi Perlino.
A, tak, będziesz pracować z moją.
No.
I z tą Aiden też jest zapisana na liście.
O, Aiden. Właśnie, Aiden światło, nie?
Tak.
Ja cię sunę.
Ale nie, ja jej wymyśliłam imię Aiden z S S O. No to z tego, no.
A, okej, fajnie. To jesteś Star Stable normalnie.
Bo, bo było tam w fabule coś. Kojarzysz?
Tak, ja no, ja kurde w Star Stable gram od początku istnienia tej gry, słuchaj. Także ja, wiesz, może nie widać, ale jakby ja dorastałam z tą grą. Także no ja wszystko kumam. Teraz już rzadziej gram, bo wiesz, tam czasu nie mam.
Rozumiem.
Czyli ona ma wiolinka.
Wiolinka. Wiolinka.
Wiolinka, tak, Violetta, Wiolinka. Zapamiętać, Wiolinka i Aiden. No przecudowne imiona, słuchajcie. No i Lady, o, teraz jak wygląda. Lady, cudowna jesteś.
Ty, nagramy taki odcinek, pracujemy z Lady? Ej, dobre to będzie, słuchajcie. Jak albo odcinek z jazdy na Lady, ty. Dobre, dobre, słuchajcie. Łapki w górę, subskrybujcie kanał, jak chcecie zobaczyć odcinek. Jak ja jeżdżę albo Ola na Lady, może nawet w teren, albo coś takiego, to zostawiajcie łapki w górę, bo to będzie odcinek zarąbisty, zobaczcie.
<laughs>
Jazda na takim wysokim koniu. Ja cię sunę.
Ja na niej jeździłam pierwszy raz, jak miałam pięć lat.
Mega. Ta?
No.
Pięć lat miałaś i wsiadłaś na takiego konia? To ja bym się bała.
Bałaś się, ale na stepa i kusa tylko.
O ja cię. Sztos, ale pewnie wygodna jest na oklep.
Nie.
Nie? A no w sumie ma takie tutaj trochę... A wiesz co, ja jestem ten... Ja, każdy koń dla mnie jest wygodny na oklep, bo wiesz.
Ja i tak wolę jeździć na stepa.
O! I jeszcze uwaga, pokażę wam. Słuchajcie, nowinka, bo Ontario tutaj się przeprowadził. Tadam. No nie mówcie mi, że nie, ale to jest normalnie Ontario. Patrzcie. Jeszcze nawet te skarpetki z tyłu ma takie długie. No hit sezonu. Normalnie podróba Ontario. Dzień dobry. Cześć. Ze staruszek.
Albo Ontario podróba tego.
No, ta, no tak, bo on już jest starszy. To faktycznie. I też hucą, także widzicie, zobaczcie. Jo. I ten tutaj piękny konik, co ma taką grzywę cudowną.
Opluty. Opluty.
Tak, osmarkany.
Osmarkany, opluty.
Jejciu. Tam się koń wkurza na muchy.
Ale to tam pomijać to, że osmarkany i opluty, najważniejsza maść.
No, tutaj konie żyją wolno wybiegowo też, także się nie przejmujcie. No są takie właśnie, że jedno takie, drugie takie.
No, ona jest ładna.
Fajne. Bup. Dobra, idziemy pracować z kolejnym konikiem, słuchajcie. Dzisiaj, aha, fajnie, pięć procent materii. No to żeśmy se nagrali. <laughs> To nie. Także kochani, przykro mi. Nie pójdziemy pracować, nie zobaczycie już dalszej części. Szybko się z wami pożegnam. Ehm, I jeszcze no kilka koni zostało w sumie. Jak chcecie, no mówię, następny odcinek, jak chcecie ze stajni Podolin, to łapki w górę zostawiajcie. Widzimy się w kolejnym odcineczku.
Jak będzie ładna pogoda.
Tak, ładna pogoda ma być, więc na pewno będzie. Dobra, żegnamy się z wami, z Wiolinką cudowną, z Olą.
Lato będzie.
Do następnego odcinka, dzięki, że oglądaliście. Papaja, ten w ogóle z tym czaprakiem.
Pa.
<laughs>
Pa.